Witam, Adam Kopeć, miłośnik Excela z portalu Excel i Adam. Porada czterysta trzynaście. Wiersz sumy nad tabelą. Czasami chcemy mieć podsumowania danych z tabeli Excela i istotne jest dla nas, że chcemy mieć je nad tabelą, a nie pod tabelą, jak umożliwia ta fajna funkcjonalność tabeli wiersz sumy, tak? Czyli jak sobie klikniemy, wybierzemy tutaj właśnie checkbox wiersz sumy, to na dole dopisze nam się dodatkowy wiersz, gdzie zobaczymy podstawowe podsumowanie. Czyli możemy na przykład mieć sumę po wybranej kolumnie. Tutaj w kolumnie przykładowo koszty, tak? Możemy mieć też właśnie wybrać sumę po innej kolumnie danych, tak? Możemy sobie czasami nawet wpisać tekst, a nie wybierać tych wartości funkcji z listy rozwijanej, tak? Możemy sobie też podliczyć wartości, tylko tu od pewnego czasu te nazwy, zliczanie, liczba mnie mylą, nie wiem, które liczy liczby faktycznie, a które liczy tekst, tak? Po zliczaniu, o, widać, zliczanie liczy liczby, a liczba liczy tekst, tak? Czyli tak naprawdę wypełnione komórki, to dopiero jakbyśmy się przyjrzeli, co ukrywa się w wierszu sumy, także to jest funkcja sumy częściowe, to wtedy moglibyśmy zobaczyć, że o, tutaj jest sto trójka, tak? I za tą sto trójkę odpowiada nam funkcja ile niepustych, a za sto dwa, tak, ile liczb, tak? I tutaj to w szczegółach możemy zobaczyć, ale dla nas jest istotne, że my nie chcemy tego wiersza sumy mieć na samym dole, chcemy go mieć nad tabelą i najprostszy sposób tak na jego uzyskanie to wypełnienie sobie wiersza sumy, właśnie wybierając te podsumowania, które nas interesują z listy rozwijanej, nawet nie wchodząc w szczegóły funkcji sumy częściowej, zaznaczenie komórek, które nas interesują, kontrol C, tak, i później przechodzimy na górę naszego arkusza i po prostu kontrol V. Wklejamy te wartości i one automatycznie, ponieważ są skopiowane, będą odwoływać się do komórek z kolumny. Czyli mamy przygotowane formuły dokładnie takie jak w wierszu sumy, tylko poza tabelą. Dzięki temu śmiało może być na górze i teraz możemy na przykład zrobić właśnie podsumowanie, że nas interesują tylko sprzedaż Andrzeja. Widzimy, mamy podsumowania całkiem inne, tak, możemy zejść w kontrol strzałka w dół na sam dół, zobaczyć, że takie same są podsumowania w wierszu sumy tabeli, czyli możemy mieć takie podsumowanie i na dole tabeli, i na górze tabeli, tak wykorzystując proste sztuczki Excela.